Cześć! Dzisiaj odpowiem na najczęstsze pytania dotyczące przepukliny pępkowej. Nazywam się Oskar Zgraj i jestem chirurgiem dziecięcym. Pomagam dzieciom w Tarnowie, Krakowie, Dobczycach i Kielcach. Lubię pomagać przez jasne i klarowne wytłumaczenie natury, istoty choroby i leczenia, tak rodzicom, jak i dzieciom. Uwaga! Taka techniczna na początek. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie zastępują porady lekarskiej. W celu uzyskania najlepszych zaleceń dla Twojego dziecka udaj się do lekarza lub skorzystaj z teleporady. Przepuklina pępkowa jest chorobą częstą i łagodną. Występuje u 5% nowo urodzonych dzieci, a wśród tych, które urodziły się przed czasem, jest nawet częstsza. W największym skrócie i w najprościej, żeby to wytłumaczyć, to jest dziura w pępku. W czasie, gdy dziecko rozwija się jeszcze w brzuchu u mamy, przez pępek przechodzą ważne struktury, które umożliwiają odżywianie się maluszka. I pępek zajmuje wtedy pół brzucha. Od około 24 tygodnia zaczyna się zamykać, zwężać. Zamykanie pierścienia pępkowego się to nazywa. I ten proces może się nie zakończyć przed urodzeniem. Dlatego w 5% dzieci mają w brzuszku dziurę. Przy napięciu mięśni brzucha, przy płaczu, przy śmiechu, przy parciu, kawałek jelitka albo tłuszczyku może wyskoczyć przez tą dziurkę, tworząc charakterystyczne uwypuklenie. Czym dziecko większe, czym ma więcej siły w mięśniach brzucha, tym bardziej ten pępek może wystawać. Ale to nie znaczy, że przepuklina jest większa. Po prostu dziecko ma więcej siły. Wielkość przepukliny liczy się w milimetrach i to są wrota, czyli wielkość dziurki, wrota przepukliny. W czym pomoże Ci chirurg dziecięcy? Jak pójdziesz do chirurga, to po pierwsze sprawdzi, czy przepuklina rzeczywiście jest w pępku, czy jest to przepuklina pępkowa. Po drugie zmierzy za pomocą palca albo maszyny USG wielkość wrót przepukliny, co pomoże monitorować, jak szybko się ona zamyka. I jeśli będzie trzeba, zaleci i wykona zabieg operacyjny. Uwaga! Pierścień pępkowy zamyka się do 5. roku życia. W związku z tym przed 5. rokiem życia dzieci nie potrzebują operacji na tę chorobę. Tylko po 5. urodzinach, jeśli cały czas wystaje, zalecamy operację. A ktoś powie, no a ja czytałem, że po 3 latach już się nie zamknie. Też tak kiedyś myślałem. Wytyczne dotyczące tego zmieniły się jakieś 10 lat temu. Dawniej było, że 3 latka, teraz 5. Akurat mniej więcej parę miesięcy po zmianie tych wytycznych przyszła do mnie taka 4-letnia dziewczynka z 2-centymetrową, to dość duża, dziurką jeszcze w pępku z przepukliną pępkową.
Powiedziałem, że no według mnie to chyba się raczej już nie zamknie i zaleciłem rodzicom, że może by trzeba powoli planować operację. No ale ani rodzice, ani dziecko nie byli na tą operację zbyt chętni i zapytali, czy bezpiecznie byłoby poczekać. Odpowiedziałem, tak, bezpiecznie jest poczekać, nawet są nowe wytyczne świeżutkie, że być może się jeszcze zamknie do 5. roku życia. Ja jeszcze do końca w nie nie wierzę, ale możemy tak spróbować. Umówiliśmy się za rok. No i po roku musiałem odczekać wszystko, co wcześniej powiedziałem, całe swoje proroctwo, bo przepuklinka się zamknęła. Od tego czasu nie zalecam operacji przed ukończeniem 5. roku życia. Częste pytanie, plastrować czy nie plastrować? Dawniej uważano, że zamknięcie przepukliny, wepchnięcie tego wszystkiego do środka za pomocą plastra pomaga jej się szybciej zamknąć. Teraz wiemy, że przepuklina pępkowa zamknie się nie dzięki plastrowaniu, a pomimo plastrowania. Dlatego proszę, nie plastrujcie. Chemikalia zawarte w kleju od plastrów powodują więcej problemów niż korzyści. Często dzieci się na nie uczulają, a czasem powstają trudno gojące się przewlekłe i bolesne rany, które trudno jest wyleczyć. Nie należy przepuklin plastrować. Co może robić dziecko z przepukliną pępkową? Wszystko. Może leżeć na brzuszku, może być rehabilitowane, może uprawiać sporty, nie ma żadnych ograniczeń ruchowych, a do 5. roku życia jest tylko obserwacja. Co może być niebezpieczne? Każda przepuklina może uwięznąć, czyli utknąć. Jest to sytuacja, kiedy treść z brzucha przedostanie się przez dziurkę i nie może się cofnąć. Natomiast przepuklina pępkowa jest przepukliną bezpieczną. To znaczy, że takie utknięcie, uwięźnięcie zdarza się na niezwykle rzadko. Mnie się jeszcze nie przytrafiło, ale jakby się przytrafiło twojemu dziecku, to tego nie przegapisz, to jest nie do przegapienia. Dziecko będzie płakało, bo to jest bardzo bolesne, przepuklina będzie napięta, czerwona i bolesna w dotyku. Wtedy trzeba wziąć je pod pachę i zawieźć do szpitala. Druga rzecz, która może być niepokojąca, to przepukliny, które nie są do końca w pępku. Przepukliny, które są nieco powyżej. To się nazywa przepuklina kresy białej albo przepuklina nadbrzuszna. Lekarz stwierdzi to w trakcie badania i o tej typie przepukliny nakręcę osobny film. W każdym razie chciałbym, żebyście wiedzieli, że taka przepuklina też istnieje. Na co jeszcze zwrócić uwagę? No jak dziecko będzie miało 5 lat i będzie dalej wystawało, trzeba powolutku udać się do chirurga, zaplanować zabieg. Zabieg odbywa się w znieczuleniu ogólnym, w narkozie, w trybie chirurgii jednego dnia. Przychodzi się rano, dziecko zasypia na maseczce, budzi się i tego samego dnia wychodzi do domu.
I ostatnia rzecz, o której warto wiedzieć. Przepuklina, która zamknie się w wieku dziecięcym całkiem samoistnie, czy nawet z pomocą chirurga, może się w wieku dorosłym otworzyć, szczególnie w czasie ciąży u kobiet. Wtedy tkanki są bardziej miękkie, elastyczne i może się otworzyć ten pierścień pępkowy. Jakie są Wasze doświadczenia z przepukliną? Ktoś kazał Wam może plastrować, może się sama zamknęła? Napiszcie proszę w komentarzach. Ja na dzisiaj już dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!